Dzisiaj pokażę Wam drugi wzór na wielkanocne koszulki na jajka. Ten jest bardziej skomplikowany i zrobienie go zajmie więcej czasu niż ten poprzedni. Użyłam szydełka jeden dwadzieścia pięć. Ten sam kordonek co poprzednio, Rico Essential Crochet. Staram się robić ciasno. Zaczynam od zwykłej pętelki, robię cztery oczka łańcuszka. Łączę oczkiem ścisłym. Robię trzy oczka łańcuszka jako mój pierwszy słupek. Dodaję jedenaście słupków, aby mieć dwanaście razem. Łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Kolejny rząd to potrójne słupki rozdzielone dwoma oczkami łańcuszka. Robię pięć oczek łańcuszka jako mój pierwszy potrójny słupek. Dwa oczka łańcuszka, które rozdzielają słupki, czyli razem siedem oczek łańcuszka. Nawijam nić trzy razy, wbijam się w kolejny słupek. Robię potrójny słupek. Dwa oczka łańcuszka. Znowu potrójny słupek. Robię tak do końca okrążenia. Powinnam mieć tyle potrójnych słupków, ile miałam słupków w poprzednim rzędzie. Zrobiłam ostatni potrójny słupek, robię dwa oczka łańcuszka. Łączę oczkiem ścisłym w piąte oczko, czyli mogę ominąć z tej strony dwa oczka i wbić się w to trzecie. W kolejnym rzędzie wykonujemy pojedynczy słupek w każde oczko i słupek, czyli robię trzy oczka łańcuszka. Tutaj miałam dwa oczka, więc robię dwa słupki pojedyncze. Wbijam słupek w potrójny słupek. Znowu dwa oczka to dwa słupki. Robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Kolejny rząd to trzy słupki rozdzielone pięcioma oczkami łańcuszka i pomiędzy grupami omijam jeden słupek z poprzedniego rzędu. Robię trzy oczka łańcuszka. Słupek w słupek z poprzedniego rzędu i trzeci słupek w kolejny słupek. Pięć oczek łańcuszka. Omijam jeden słupek z poprzedniego rzędu i robię kolejną grupę trzech pojedynczych słupków.
Pięć oczek łańcuszka i omijam słupek. Robię tak do końca okrążenia. Pięć oczek łańcuszka i łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Przechodzę pięcioma oczkami ścisłymi na środek. Teraz w każdy z tych łańcuszków wykonam potrójny słupek rozdzielony pięcioma oczkami łańcuszka. Robię pięć oczek łańcuszka, kolejne pięć oczek łańcuszka jako rozdzielenie. Potrójny słupek pod łańcuszek, pięć oczek łańcuszka, potrójny słupek. Robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym w piąte oczko. Przechodzę dalej dwoma oczkami ścisłymi. Trzy oczka łańcuszka. Dwa słupki pod łańcuszek. Oczko łańcuszka. Trzy pojedyncze słupki. Oczko łańcuszka. Robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Kolejny rząd to słupek w każdy słupek i oczko z poprzedniego rzędu. Trzy oczka łańcuszka. Słupek w każde miejsce. Robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Kolejny rząd to potrójne słupki rozdzielone trzema oczkami łańcuszka. Pięć oczek łańcuszka, trzy oczka łańcuszka, więc razem osiem oczek łańcuszka. Wbijam potrójne słupki w co trzeci słupek z poprzedniego rzędu. Trzy oczka łańcuszka. Potrójny słupek.
Trzy oczka łańcuszka. Łączę oczkiem ścisłym w piąte oczko. Przechodzę dwoma oczkami ścisłymi na środek. Wykonam teraz pojedyncze słupki w każdy z tych łańcuszków, rozdzielając je trzema oczkami łańcuszka. Jest to ostatni rząd. Trzy oczka łańcuszka, trzy oczka łańcuszka jako rozdzielenie. Wbijam słupek w środek kolejnego łańcuszka. Trzy oczka łańcuszka, kolejny słupek, trzy oczka łańcuszka. Robię tak do końca okrążenia. Łączę oczkiem ścisłym w trzecie oczko. Odcinam nitkę, przeciągam przez pętelkę i chowam igłą w środek robótki. To jest nasza koszulka na jajko. Będzie ona wyglądać o wiele lepiej, gdy dodamy wstążkę. Staram się robić ciasno te koszulki. Jak widać, miałam z tym problem, pracując zza kamerki. Wstążkę przekładam tak, jak mi pasuje. Zawiązuję kokardkę i mam wtedy pięknie przyozdobione jajko. Jeżeli koszulka jest za duża lub za mała, musicie wtedy pokombinować z rozmiarem szydełka albo zmienić podstawę robótki, dodając lub odejmując powtórzenia. Dziękuję i pozdrawiam.